Co jest kluczowe, gdy chcemy pomóc osobie, która ma atak padaczki?
Po pierwsze, sami musimy zachować spokój. Nasz spokój jest kluczem w postępowaniu w ataku padaczki. Drugą nadrzędną sprawą jest to, abyśmy podeszli do tego pacjenta od strony głowy i podczas ataku zabezpieczyli tą głowę przed tym, żeby on sobie tej głowy nie, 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 znaczy nie uderzał o twarde podłoże, o jakieś wystające elementy, tak żeby nie doszło do urazu głowy. Na pewno czego nie powinniśmy robić? Wpychać do jamy ustnej żadnych przedmiotów takiemu choremu. Nie powinniśmy na siłę powstrzymywać ataku padaczki przez y, na przykład y, siłowe unieruchamianie rąk albo nóg. Jeżeli mamy taką możliwość, mamy na tyle siły, dobrze jest przewrócić takiego chorego na bok, tak aby zachować drożność dróg oddechowych i w tejże pozycji wyczekać do końca ataku padaczki.
Na co zwrócić uwagę podczas udzielania pomocy?
Istotną rzeczą jest również to, abyśmy zapamiętali, kiedy ten atak się zaczął i kiedy ten atak się skończył. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, jak długo trwał dany atak padaczki. To jest istotne w naszym dalszym postępowaniu, mianowicie w takim, czy my mamy, powiedzmy, wezwać potem zespół ratownictwa medycznego, czy nie. I tutaj zasada jest taka, kiedy wezwać? Jeżeli dany atak padaczki trwał pięć minut albo dłużej, bez wątpienia należy ten zespół ratownictwa medycznego wezwać. Jeżeli zdarzy się sytuacja taka, że po zakończonym pierwszym ataku padaczki zaraz następuje drugi, lub też jeżeli pacjent po ataku padaczkowym y, odzyskamy z nim kontakt logiczno-słowny i on nam powie, że on nigdy wcześniej takiego ataku nie miał, należy również wezwać zespół ratownictwa medycznego. I na koniec, jeżeli pacjent podczas tego ataku doznał jakichś urazów lub jest po prostu ranny, wtedy również należy wezwać zespół ratownictwa medycznego. I zapomniamy o jeszcze jednej ważnej kwestii. Jeżeli widzimy osobę, która leży przykładowo gdzieś na ulicy, ma torbę z jakimiś szklanymi przedmiotami, być może w pobliżu jest jakiś nóż albo inny ostry przedmiot, należy bezwzględnie te niebezpieczne rzeczy od tego pacjenta zabrać, tak aby go zabezpieczyć przed wystąpieniem urazów.
Często atak padaczki widzimy u osoby na ulicy, w miejscu publicznym. Czy wtedy można ją bezpiecznie zostawić, na przykład gdy atak padaczki był krótki i już minął?
Jeżeli znajdujemy się na ulicy, jest to nam osoba nieznana, no wiadomo, że tutaj już postępujemy niejako y, automatycznie i z wyboru ten zespół ratownictwa medycznego należy wezwać z uwagi na to, iż nie możemy takiego pacjenta zostawić po ataku samemu sobie, gdyż może wystąpić sytuacja taka, że po ustaniu drgawek padaczkowych będzie on pobudzony albo wręcz przeciwnie, będzie senny, będzie chciał się gdzieś położyć. Dlatego też ze względów bezpieczeństwa dla, dla nas i dla tego pacjenta wtedy należy zespół ratownictwa medycznego wezwać.